Po Erasmusie zakochałam się w Portugalii. Moim planem była przeprowadzka do Porto. Czym jesteś dobry i co jest Twoją pasją, uważam, że tutaj się rozwinie. Rzadko kto tutaj pracuje w tym rejonie.
Co będziesz robić za dzień? Być może za 5, za rok, za 5 lat.
Za dzień mam tutaj wielki event. <laughs> Nazywa się Pilates Marathon.
Zamiast czytać o sukcesie, wolę spojrzeć mu prosto w oczy. Postanowiłem wsiąść do samolotu i lecę tam, gdzie tworzy się prawdziwy biznes. Nazywam się Krzysztof Chwastek, a ten program to Świat Przedsiębiorców. Przedstawiam Wam Maję Tworską, kobietę pełną życia, zawsze uśmiechniętą i absolutnie zakochaną w pilatesie. Od jakiegoś czasu mieszka w Portugalii i dziś podzieli się z nami swoją historią, pasją i karierą. Gotowi? To zaczynamy! To jeszcze raz, dzień dobry. Witam serdecznie. W państwie Portugalia jesteśmy, na kanale Świat Przedsiębiorców Krzysztof Chwastek. Witamy, witamy serdecznie. I na początku, jak zwykle, mamy standardowe pytanie. Jak to się stało, że jesteś tutaj? Jakie były początki? Jaka była moc, siła wyjazdu? Co cię skierowało w tym kierunku? Czy możesz nam zdradzić kilka?
Tak, o, długa historia. To tak, pierwszy raz do Portugalii przyjechałam na Erasmusa 8 lat temu, 8-9 lat temu, do Porto. Po Erasmusie zakochałam się w Portugalii. Moim planem była przeprowadzka do Porto, więc wróciłam do Polski skończyć magisterkę i w międzyczasie jeździłam do Porto, żeby spotkać znajomych. Ten mój plan był tak na końcu głowy, żeby być, tak, ale w Porto, nie w Algarve.
Żeby tu być.
I raz leciałam do Porto, ale nie było bezpośrednich lotów, więc przyleciałam do Faro i tutaj w trakcie 2 dni poznałam mojego teraz męża, wtedy w tym czasie chłopaka, i on był z Algarve. Ja mówię, chciałam przeprowadzić się do Porto, ale okej, on jest z Algarve, tak?
Przerwę ci tylko na sekundę. Algarve to jest to, co to jest tutaj region, miejscowość.
Tak, region.
To jest takie niedaleko lotniska Faro, jednak od Porto jesteśmy jakieś 800 kilometrów, 500, 700, plus minus.
Tak, około 400-500 chyba.
Przypomniemy, że jesteśmy tylko na dole Portugalii, jak patrząc na mapę Europy.
Tak, na południu, tak.
Tak, na południu. I powracając, wylądowałaś w Faro.
Tak, wylądowałam w Faro, poznałam mojego chłopaka.
I stwierdziłam, okej, przeprowadzę się do Algarve i zobaczę, jeśli zadziała, to zostanę tutaj, jeśli nie, to już jestem bliżej Porto niż z Polski.
No tak. No tak.
<laughs> Więc tak się znalazłam w Portugalii.
Wow. I będąc tutaj, to byłaś po studiach, miałaś zarys, że będzie, bo jednak jest to kanał dla przedsiębiorców. Więc takie będzie pewnie pytanie, jak to jest, że jesteś przedsiębiorcą? Czy wtedy już miałaś zarys coś tutaj robić, czy iść do pracy normalnie i czy to w tym regionie?
To tak. Byłam po studiach, skończyłam magisterkę, przeprowadziłam się dzień po obronie magisterki. <laughs> Tak, tutaj.
Wow! Tu!
Miałam obronę pracy magisterskiej i dzień po przeprowadziłam się do Portugalii. Ale w międzyczasie, bo tak, bo studiowałam dietetykę kliniczną, a w międzyczasie byłam już w Polsce instruktorką pilates, trenerem personalnym, medycznym trenerem personalnym, więc już w tej dziedzinie pracowałam. Przeprowadzając się tutaj, miałam plan, że będę pracować w tej dziedzinie, to samo co robiłam w Polsce i pewnie też w dietetyce, ale nie wiedziałam, nie miałam nic ustalonego tutaj, nie miałam żadnej pracy, do której jechałam. Po prostu musiałam przyjechać i rozeznać się co i jak.
I jak w danym momencie, czy poznałaś kogoś? Mówiłaś, że poznałaś chłopaka wtedy w danym momencie, ale oprócz może kogoś z Polski miałaś taką okazję, czy nie, nie miałaś?
Mhm.
Po prostu to było takie typowo po angielsku, nie wiem, czy to chodziłaś po na przykład restauracjach lub na przykład jeśli w tej branży, to chodziłaś po takich klubach, żeby ktoś cię zatrudnił. Jaki był początek tego tutaj?
Mhm. To tak, już przed przeprowadzką pisałam maile do różnych klubów fitness, do różnych siłowni tutaj w tym rejonie, mimo że nie znałam tego rejonu. Szukałam, co może być w niedalekiej odległości i gdzie może by mnie zatrudnili, tak żeby zacząć. Jedno miejsce zatrudniło mnie na jedne zajęcia pilates w tygodniu, czyli z tego, no wiadomo, nie można wyżyć. Przyjechałam i znalazłam pracę w restauracji na 2 miesiące, żeby coś robić, żeby zarabiać pieniądze, a w międzyczasie chodziłam po różnych innych miejscach i szukałam pracy. Co prawda z tego chodzenia po siłowniach nikt mnie nie zatrudnił, w tym momencie nie potrzebowali, ale pracując w restauracji poznałam kilka kontaktów, przez które byłam w stanie znaleźć pracę już w mojej dziedzinie.
No właśnie, bo tutaj ja zapomniałem od samego początku, rozmawialiśmy chwilę przed programem, przed nagraniem, nazwałem cię doktor zdrowie, bo po prostu twój zakres jako Mai jest tak duży, że ty mówisz o zdrowiu, o żywnościach, mówisz o sporcie, mówisz o swoim Jak się prowadzić, że tak brzydko powiem, prowadzić, nie prowadzić, nie wiem jak to powiedzieć, ale chodzi o to, żeby być takim zdrowym człowiekiem na co dzień, żeby dobrą żywność, takie rzeczy. Jak faktycznie, czy ta wiedza odnośnie żywności, czy to ci też dużo pomogło w tym?
W tej restauracji?
W tej restauracji?
Szczerze mówiąc, nie. Nie, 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 nie. W tej restauracji byłam kelnerką, więc ta wiedza o żywności nie miała dużo tutaj do roboty, więc nie.
Ale to był taki okres, że właśnie szukałaś na chwilę pracy, prawda?
Tak, to była praca, chciałam znaleźć cokolwiek, co mogę robić, ale w międzyczasie szukać mojej pracy. Jestem osobą, która nie lubi tracić czasu, która nie lubi siedzieć w domu i przez te 2, nie wiem, 3, 4 miesiące szukać pracy. Ja lubię coś robić, a jeśli trafi się lepsza okazja, to po prostu zmienić.
No dokładnie. Rozumiem. Jako przedsiębiorca, jaki był drugi twój etap? Co się zdarzyło po restauracji, że czy poznałaś być może kogoś, znowu kontakt, o których mówiłaś? Jak to się zdarzyło, że była już drugi etap, druga droga?
Mhm. To tak, właśnie pracuję w tej restauracji. Jeden z pracowników wiedział, że szukam pracy, że jestem instruktorką pilates, i on znał jedną kobietę, która prowadziła dużą grupę pilatesu, i ona akurat też nie była z Portugalii. Ona musiała wyjechać na 6 miesięcy do bodajże Szwecji i szukała kogoś, żeby zastąpił ją na 6 miesięcy, żeby przejął jej grupę. Ale później oczywiście, żeby oddał tych klientów. Więc stwierdziłam, okej, czemu nie? Poszłam na rozmowę. Okazało się, że mi zaufała, więc oddała mi swoich klientów. I tak zdobyłam grupę około 50 klientów, którzy przyjeżdżali, wyjeżdżali.
Wow. Brawo.
Na zajęciach miałam około 20 osób, ale 50 kontaktów. Tak, i tak to się zaczęło. Później w międzyczasie przyszedł COVID, zaczął się COVID, więc ta kobieta już nie wróciła i przejęłam jej grupę już na zawsze.
Wow.
<laughs>
To z jednej strony mamy fajny, fajny, być może COVID tu pomógł.
Tak.
Rzadko jest, ludzie mówią o tym, że coś może pomagać. Na pewno były to duże zmiany. Wracając do kolejnego pytania. Kolejne pytanie, które mi się nasuwa, z racji, że jest to kanał o przedsiębiorcach, więc jaka była kolejna droga? Miałaś już grupę.
Mhm.
Miałaś to chyba bardzo dużo.
Mhm.
Wiadomo, tą grupę trzeba utrzymać, trzeba ich niesamowicie... Myślę, że w tym jest ten moment, kiedy ty dajesz też dietę do ćwiczenia, do tych wszystkich rzeczy, czy?
Nie, nie, akurat w tym momencie w takiej sytuacji nie. Tutaj głównie skupiam się na treningach, a jeśli ktoś chce dietę, jest to dodatkowa usługa.
Rozumiem. I ty w danym momencie, jeśli miałaś tą grupę, Co przyszło, jaki był kolejna, ta grupa, gdzie ją prowadziłaś? Czy to było w jakimś klubie, w jakiejś siłowni? Kiedy był moment, kiedy postanowiłaś iść na swoje konto i co zrobić, co ty zrobiłaś w danym momencie? Bo jesteśmy w takim niesamowitym namiocie, później zrobimy 2-3 zdjęcia, wkleimy na dole, ale jak to jest, że my tu jesteśmy?
Mhm.
Jak to się stało? Mając już grupę, to już na pewno potężny, potężny, potężny zaszczyt.
Mhm. To tak, miałam grupę. W międzyczasie jeszcze nie wspomniałam, że pracowałam w kilku innych miejscach, bo jeszcze dostałam pracę w międzyczasie w jednej siłowni, potem w drugiej, w trzeciej, potem jeszcze miałam klientów personalnych w ich domach, bo tutaj jesteśmy w Algarve, to jest taka bardzo specyficzny rejon, gdzie mieszkają dosyć zamożne osoby, które bardzo lubią mieć trenera personalnego albo instruktora pilates u siebie w domu.
No.
Mają swoją siłownię, mają swoje miejsce, gdzie mogą ćwiczyć, więc bardzo często do nich do domów też chodziłam.
Później, kiedy miałaś instruktorów, jako instruktor byłaś w tych domach, być może to też pomogło z racji tej nadzwyczajnej choroby świata, po czym pewnie był moment, kiedy trzeba z domów ich wyciągnąć też, pewnie niektórych, znowu do jakiegoś klubu zgrupować.
Aha.
Czy oni bardziej lubią ćwiczyć w grupie? Tacy ci ludzie częściowo, wiadomo, kto chce indywidualnie, to oczywiście, ale czy jest też grupa ludzi, którzy chcą ćwiczyć w grupie, jakby po prostu 5, 10, 2, 4, 6, 7 minimum?
Mhm. Aha. 7 albo 12, też mam maty.
A, jeszcze są maty.
12 osób, tak. Tak, duża większość lubi ćwiczyć w grupie. Przez to, że tutaj większość osób nie pracuje albo pracuje z domu, przez to, że mieszka tu bardzo dużo osób z zagranicy, więc najczęściej biznes jest albo online, albo ci ludzie nie pracują. Dlatego oni lubią przychodzić, żeby też poznać ludzi, żeby też spędzić czas z innymi ludźmi, żeby to nie było tylko u nich w domu. Więc tak, później stwierdziłam, że jest czas na otworzenie swojego biznesu. Z tym, że przez długi czas szukałam miejsca, szukałam jak to wszystko rozwiązać, bo nie miałam dużego budżetu na to. Więc miałam w głowie oczywiście wielki plan otworzenia pięknego, ekskluzywnego studia pilates, pewnie siłowni, basen, sauna, ale w tym momencie nie mogłam tego zrobić, a byłam już zmęczona pracowaniem w tylu różnych miejscach, a nie było takiego obłożenia, żebym w jednym miejscu mogła pracować i się z tego utrzymać, dlatego musiałam w tylu różnych miejscach pracować. Więc zaczęłam szukać jakiegoś miejsca na wynajem, zaczęłam szukać jakiegoś może gruntu na wynajem. No i znalazłam. Jedna z moich koleżanek Otworzyła swoją siłownię i dołączyłam się do niej i otworzyłam moje studio pilates na tym samym gruncie, gdzie ona ma siłownię.
Wow! Naprawdę mistrzostwo świata jako przedsiębiorczyni, no fajne, fajne pomysły, ale będę ciągnął dalej.
Aha.
Jak? Bo pomyślałem o osobach, które by chciały wyjechać z Polski. Być może nie na długo nawet. Być może ktoś planuje wakacje, będzie lądował we Faro, nagle obok, przepraszam, nie nagle, ale obok jest niesamowita ilość kurortów, niesamowita ilość hoteli fajnych, no super, no faktycznie miejsce jest, no można się zakochać. Czy ci ludzie, czy mogliby skorzystać z miejsca, gdzie, no wiadomo, jedziemy na wakacje, no to dobre jedzenie, drinki, inne sprawy. Część ludzi chce jednak ćwiczyć, chce zobaczyć coś nowego, chce zmienić, jak codziennie chodzi do pracy, biuro, komputer, te sprawy. Ma może postanowienie, że chce zrobić coś takiego, co będzie trenował w danym miejscu. Czy on się może z tobą skontaktować? Czy on mógłby przez jeden tydzień lub dwa na wakacjach być u ciebie? Czy jest taka szansa?
Mhm, być u mnie w sensie trenować.
Przyjechać i trenować.
Tak, oczywiście. Tak. Ja mam bardzo, bardzo dużo osób, które przyjeżdżają na wakacje, więc nie ma tutaj tylko osób, które tu mieszkają. Nie trzeba kupić karnetu na cały rok albo na miesiąc. Można przyjść na poszczególne zajęcia, można przyjść na jedne zajęcia w trakcie całego wyjazdu, więc tak, jest to możliwe.
To jest na przykład wtedy indywidualnie, to jest wieczorami, to jest w ciągu dnia, to jest, trzeba się umówić.
Mhm.
Jak to wygląda?
Zależy, czy ta osoba chce zajęcia personalne, czy grupowe, bo mam oba rodzaje. Tak, prowadzę zajęcia personalne, wtedy jest jeden do jednego, ja i klient. I wtedy trzeba się umówić na daną godzinę, w zależności od mojego czasu, kiedy ja tam, moich możliwości.
Możliwości.
Albo mam też w tym samym czasie zajęcia grupowe, gdzie można online zarezerwować sobie miejsce i zależy. Mam tak, mam maszyny, reformery i mam maty. Na reformerach mam 7 miejsc, na matach mam 12. Jeśli jest miejsce na tych zajęciach, to można sobie online zabukować i po prostu przyjść na zajęcia, zapłacić. Wszystko jest online, nie trzeba się nawet ze mną skontaktować, po prostu wszystko znajdujesz na stronie.
Jak nazywa się strona?
Strona się nazywa The Fit Life Algarve i tam jest cały grafik, cały rozkład zajęć.
Wpisując twoje logo, czy jest szansa, że po logo od razu wyskoczy?
Tak, wyskoczy.
Wyskoczy, prawda? Także bardzo łatwo można będzie cię spotkać.
Wyskoczy. <laughs>
Kolejne pytanie, które mam, czy z perspektywy czasu, kiedy wyjechałaś, kiedy tu jesteś, czy uważasz, że to jest dobrze, że to był dobry wybór?
Tak, uważam, że to był świetny wybór. Nie wyobrażam sobie mnie Mieszkającej teraz w Polsce, uwielbiam Polskę, kocham wracać do Polski, ale nie mogę siebie wyobrazić w żadnym miejscu. Bo tak, uwielbiam Portugalię, uwielbiam pogodę portugalską, uwielbiam portugalskie jedzenie, portugalskich ludzi i tą międzynarodową kulturę, która jest tutaj, a szczególnie w Algarve. Więc tak, uważam, że jest to
A co ci brakuje z Polski?
z Polski dobrych budowlańców. <laughs> Tak, tego mi brakuje.
Ale tutaj M500 z pomocą służy, będziemy jak w razie potrzeby, to my jesteśmy w całej Europie, <laughs> można nas znaleźć, nie ma problemu, <laughs> będziemy pomagać. Ale być może jedno z kolejnych pytań. Jeśli chodzi o turystykę tutaj, jest bardzo mocno rozwinięta, tak jak mówiłaś, ale jest to też sezonowo, prawda?
Tutaj w Algarve turystyka jest przez cały rok. Wiadomo, latem jest o wiele więcej turystów, ale jest to, tak jak wspominałam, bardzo specyficzny region, gdzie są głównie osoby z zagranicy, więc te osoby mają tutaj domy. One tu mieszkają, ale mieszkają też w innych miejscach na świecie, więc te osoby przyjeżdżają, wyjeżdżają, przyjeżdżają, wyjeżdżają, więc tutaj nie ma czegoś takiego, jak na przykład gdy pracowałam w Polsce, był sezon.
Rozumiem. Jednak jest.
Przez cały rok miałam klientów, ale później w wakacje nie miałam, bo ci ludzie wyjeżdżali na wakacje. A tutaj tak, w wakacje mam klientów wakacyjnych, potem zimą mam klientów, którzy przyjeżdżają tu na zimę, żeby mieć lepszą pogodę niż gdzieś indziej. Później w międzyczasie, wiosną i jesienią mam klientów, którzy tu mieszkają i tutaj w ten czas jest dla nich najlepsza pogoda, bo nie ma aż tylu turystów, ale ci wszyscy lokalni, zagraniczni są w tym miejscu.
Tak.
Więc nie mogę stwierdzić, kiedy tutaj jest dla mnie sezon, bo to dla mnie jest sezon przez cały rok.
Mam ciekawe pytanie do tego programu.
Aha.
Co Maja Tworska powiedziałaby młodym osobom, które chciałyby zacząć dzisiaj ten pierwszy dzień wyjazdu lub biznesu?
Mhm.
Jeśli to jest tylko tak, jaki jest punkt zaczepienia tutaj według Ciebie? Czy jest coś takiego w regionie, że brakuje? To dlatego bym, że brakuje, wiadomo, mówiliśmy o budowlańcach, ale oprócz tego, czy brakuje Ci czegoś, czy jest jeszcze inne możliwości?
Aha. Takiej profesji. Mhm. Uważam, że tu jest bardzo dużo możliwości. Przez to, że ten region jest jeszcze średnio rozwinięty, to wszystkie profesje, wszystko, w czym jesteś dobry i co jest twoją pasją, uważam, że tutaj się rozwinie. Przez to, że tak jak wspominałam, rzadko kto tutaj pracuje w tym rejonie, z tych osób, które przyjeżdżają, no to ten biznes nie jest tak rozwinięty, a jeśli chodzi o osoby, o Portugalczyków, to oni są głównie zatrzymani Tak bym powiedziała z 10 lat do tyłu, więc wszystko, co jest ponad te 10 lat i to robisz, uważam, że tutaj będzie świetnie działało.
Tak. Faktycznie, bo jak czytałem, na przykład Portugalia to jest jedyny kraj na świecie, który jest więcej ludzi na zewnątrz Portugalii niż w Portugalii i tutaj to zostało dużo ludzi faktycznie, którzy są rodowitymi, którzy nie potrzebują się aż tak rozwijać jak my, którzy jesteśmy jakby przyciśnięci troszkę no, z racji historii komunizmu i tych innych rzeczy.
Tak, tak, tak,
Myśmy po prostu dużo rzeczy chcieli poznawać naraz, szybko dołączyć do Europy. Więc pewnie oni mają po prostu troszeczkę inaczej.
tak,
No ale dzięki temu być może to jest to, co ta mała ścieżka, o której ty mówisz, że jest dużo możliwości rozwoju.
tak,
No i też lotnisko prawdopodobnie, które jest dość duże i dość dużo ludzi, chyba ze Stanów też masz klientów.
tak. Tak. Mam klientów ze Stanów, z Australii, z Nowej Zelandii, z RPA, generalnie z całego świata. <laughs>
Wracamy do tematu. Więc mam jedno z kolejnych pytań, takie dość ciekawe.
Mhm.
Jak to jest, że ludzie u ciebie tak chętnie ćwiczą? Czy mają wsparcie, moc, czy twoja wiedza? Bo wiemy, że jest dziesiątki, bardzo dużo trenerów personalnych, bardzo dużo ludzi, którzy po prostu podpowiadają o wiedzy, mają dużą wiedzę na temat diety, sportu, jak ćwiczyć. Jak to jest, że ludzie do ciebie wracają? Dlaczego oni tak chętnie wracają? Dlaczego tutaj jest ich tak dużo?
Myślę, że każdy instruktor, którego jest to wielka pasja i którego jest to jakby sposób na życie, a nie tylko dodatek, żeby zarobić więcej pieniędzy, to do tego instruktora ludzie wrócą i zostaną, bo to jest jakby moje całe życie. Ja nie mam żadnej innej pracy poza tym, po prostu tym żyję, więc daję im wszystko to, co ja wiem, daję im wszystko to, co ja uważam jest dobre, bo to jest mój też sposób życia, ten cały sport, pilates, to jest moja praca, moja pasja i myślę, że to jest klucz do każdej nawet profesji. To nie jest tylko jeśli chodzi o pilates, to chodzi o każdą inną profesję.
Ale co jest tutaj, czy ty pomagasz też dietetycznie, dzięki temu, że się wykształciłaś w tym kierunku, czy ty podpowiadasz tym osobom na przykład, jak się żywić, jak co rano, co wieczorem, jakie kalorie, jakie diety i to, co mówi moja żona, kiedy odchodzi, to tam kilogramy zostają z tyłu. Jak to jest? Jak to jest?
Jeśli osoba chce, to tak, pomagam dietetycznie. To jest trochę osobna usługa, ale jeśli załóżmy mam trening personalny z tą osobą, to my naturalnie rozmawiamy o wszystkim, o życiu, o diecie, więc ta osoba może bardzo dużo wyciągnąć po prostu z treningu, z rozmowy, więc tak, bardzo, bardzo często podpowiadam.
Jeśli chodzi o zrzucanie kilogramów, to uważam, że najczęściej nie jest to główny cel tych osób, które tu przychodzą. One przychodzą bardziej, żeby się poruszać, żeby mieć taki zdrowy styl życia, żeby to nie było ćwiczenie na chwilę, stracić kilogramy i odejść, tylko po prostu, żeby się bawiły tym sportem.
Kondycyjnie.
Jeśli jest to twój styl życia i bawisz się tym, co robisz, to te kilogramy i tak same spadną.
Wow, to naprawdę jest chyba faktycznie klucz, bo... Ale dajesz też takie rady typowo, na przykład jeśli ktoś ma kontuzję lub nie, jak wiesz, masz, bo robiłaś tyle kursów, tyle różnych rzeczy, że pewnie masz potężną wiedzę w tym kierunku, ale jeśli ktoś ma kontuzję, czy ktoś jest inwalidą po prostu, czy takie ćwiczenia, też takie rzeczy można u ciebie, czy masz na ten temat wiedzę też dużą?
Mhm. Mhm. Mhm, tak, oczywiście. To jestem też medycznym trenerem personalnym. To jest taki łącznik między fizjoterapeutą a między trenerem personalnym pomiędzy, czyli ja leczę te kontuzje przez trening. I tak, jeśli ktoś faktycznie przyjdzie z kontuzją, mam dosyć dużo takich klientów, to patrzymy na początku na kontuzję, co...
Przerwę na sekundeczkę, nawet sportową.
Mhm. Tak, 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 nawet mocną sportową, tak, tak.
Nawet mocną sportową. Tak, no przerwałem, przepraszam.
Tak, tutaj nie ma różnicy, czy to jest kontuzja jakaś delikatna, czy to jest kontuzja sportowa, czy to jest jakiś problem, który ma się od urodzenia. Po prostu osoba przychodzi, ja patrzę na tą kontuzję, co możemy zrobić, żeby albo nie zaszkodzić, albo żeby pomóc, jeśli da się pomóc. I pracujemy w obrębie tego, próbujemy naprawić kontuzję, ale w międzyczasie pracować nad całym ciałem, żeby to nie była tylko rehabilitacja. Też, co jest ciekawe, ludzie wolą przyjść na pilates albo na taki trening medyczny do studio pilates, niż iść, załóżmy, na rehabilitację do szpitala, bo tutaj studio pilates kojarzy się jako coś fajnego, jako coś ekskluzywnego, a idziesz do szpitala, nawet jeśli to jest ten sam trening, idziesz do szpitala na rehabilitację.
Tak, na pewno. I trenujesz tylko daną partię, a tutaj jednak możesz poruszać się cały, bo chyba klucz to jest właśnie cały organizm ruszyć, a ten punkt bardziej.
Tak, tak. Tak. Tak.
Tak mi się wydaje.
Czasem nawet nie bardziej, czasem wszystko inne dookoła tej kontuzji musi pracować, czasem w ogóle tej kontuzji nie ruszam. Załóżmy, jest to kontuzja kolana, to nie skupiam się na tej kontuzji. Czasem ta kontuzja tam jest, a pracujemy nad wszystkim innym, co jest w obrębie, żeby te mięśnie się tak zbudowały, żeby tej kontuzji pomóc, żeby tej kontuzji nie odczuwać.
Narodziło mi się takie małe pytanie. Mając taką wiedzę i możliwość i być przedsiębiorcą, otworzyłabyś kopię tego studia w Polsce i latała pomiędzy, nie wiem, który region, nie zapytałem o region w Polsce, z którego...
Aha. Jestem spod Koszalina, z Sianowa.
Rozumiem, czyli pobliskie lotnisko, które by było. Czy miałabyś kiedyś takie coś w przyszłości? Bo teraz nadchodzi kolejne moje pytanie. Co będziesz robić za dzień?
Być może za 5, za rok, za 5 lat. Jakie masz perspektywy, cele na przyszłość?
Mhm. Za dzień? Za dzień mam tutaj wielki event. <laughs> Nazywa się Pilates Marathon. Dużo, dużo grupowych zajęć w jednym czasie z DJ-em, z drinkami,
To dobrze trafiliśmy.
więc to robię za dzień. <laughs> Możecie przyjść. Za ile? Za ile?
Za 5 dni?
Za 5 dni?
Czyli na przykład w następnym tygodniu.
W następnym tygodniu za 5 dni w sumie biegnę półmaraton we Florencji. <laughs> To już mam plan. <laughs>
Za rok?
Za rok. Za rok wydaje się to długo, ale w sumie nie jest tak długo. Mam też kilka planów. Teraz moją zajawką jest wspinanie się po górach. Zdobyłam ostatnio Kilimandżaro i teraz za rok planuję iść na Kazbek albo na Mera Peak do Nepalu. Więc to planuję za rok.
Wow.
<laughs>
Pozostało mi za 5 lat?
Za 5 lat? Chciałabym otworzyć kolejne studio Pilates albo to przenieść do większego pomieszczenia i zrobić po prostu to na większą skalę.
Powiedzmy. Przesuper. Cudowne chwile, cudowny moment.
<laughs>
Porozmawialiśmy sobie faktycznie o biznesie, o życiu, o zdrowiu. Bardzo serdecznie dziękuję, Maju, za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
I oczywiście podlinkujemy pod spodem miejsce, stronę, możliwości i bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Niesamowite spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.